Dzień dobry, ja już po konsultacji u lekarza. Ale co dzisiaj się stało? Poszłam na 8:30, mówię, lekarz 8:30 do 10:00, to bezpiecznie będzie pójść tak o 8:30. No i co, i lekarza nie było do 9:10, a przede mną już było 4 osoby. Ale co chwilę pytałam, bo nie mamy dzisiaj za dużo czasu, musimy się gdzieś przemieścić. Dlatego tak jakby no mówię, dobra, ja nie mam czasu, ja wychodzę. Ona mówi, o, już pan doktor przyszedł. Ja mówię, no świetnie. No ja jeszcze teraz te 4 osoby, no to na pewno się nie wyrobię, żeby tutaj, żeby poczekać. No i to, i jako pierwszą mnie wzięli. Także pan doktor taki no nie za przyjazny. Przepisał mi leki przeciwbólowe, w sumie nie wiem, chyba tak o po prostu, żeby sobie przepisać. I no i co, i wyczyścił mi uszy. Nie wziął za to jakoś super dużo pieniędzy, bo cała wizyta kosztowała, konsultacja była najdroższa. Normalnie na wyspach płaciłam za konsultację 600, nie, nawet 500 peso, a tutaj sobie wziął 800 peso. Także za konsultację, po prostu za chwilę konsultacji, bo siedziałam u niego na fotelu może ze 4 minuty. Powiem wam, że przejść przez te pasy to też jest niezły wyczyn. Stałam przed chwilą, przeszłam przez połowę tych pasów, bo tam było wolne, a tutaj mnie nikt nie puścił i stałam tak pomiędzy tymi, w jedną i w drugą jak jechali. Właśnie, no nie za ciekawie, ale w końcu pan na skuterze się zatrzymał. Idę teraz do hotelu. A, samochód wjechał w karetkę. Ja wracam, a tu myślałam śniadanie na stole, że się ktoś martwi. Internetu nie miałam, a tu ktoś przytrolił i to ładnie.
Oj, ładnie, no.
No.
Oj.
Zbieramy się raz, raz.
No. Jak ucho?
A, no.
Wyczyścił?
Wyczyścił.
Zrobiliśmy sobie kanapeczki z angielskim chlebem. Mamy do tego też angielską fasolkę. Ale jest tak słodka.
No.
W ogóle niepodobna do fasolki.
No nie, bo to sos, ale fasolka sama w sobie bardzo dobra.
To nie będę ci mówił, Malika, smacznego, tylko zostawimy ją. My już spakowani, opuszczamy nasz apartament. Czekamy teraz na windę. Mam nadzieję, że to nie będzie znowu 10 minut. O, ta dopiero była na 37, pojechała z powrotem na 50. Grab nam pokazywał prawie 200 peso, czyli 15 zł do terminala, gdzie chcemy jechać, a kolega powiedział, że weźmie tylko 150. Jak będziecie chcieli też, żeby taksówkarz wasz jeździł na licznik, no to tutaj macie stawki. To też nie jakoś dużo wychodzi. Kolega nam powiedział, że zbliża się długi weekend i właśnie o tych godzinach dużo ludzi wyjeżdża na prowincję, do swoich domów, więc mówi, że możemy trochę poczekać na nasz autobus.
Zobaczymy, ale też nas ostrzegł przed tym, że mogą być złodzieje, żebyśmy pilnowali swoich kieszeni.
O właśnie.
A wczoraj tak samo pani w sklepie powiedziała, że tak szłam sobie z telefonem, mówi, no przed nim jesteś bezpieczna, ale jakbyś sama szła wieczorem, no to tylko na chwilę i schowaj telefon znowu do torebki, bo się dosyć często zdarzają takie kradzieże.
Tak. To z tym Cebu musi być jakiś problem, no bo gdzie indziej nie byliśmy, no to nikt w ogóle nas nie ostrzegał przed takim czymś.
Jesteśmy już na stacji autobusowej. Ja czekam w kolejce i zobaczcie, można zapłacić tylko 10 peso, czyli 75 groszy za zmianę autobusu.
Jak, mamy to?
Mamy to, ale pani powiedziała, że nie może mi powiedzieć, o której będzie autobus, bo jest 50 osób przed nami. A te autobusy przyjeżdżają i powiedzmy co godzinę odjeżdżają. No i mówi, że co najmniej to jest godzina, to jest minimum.
A jaka cena?
Cena wyszła 680, nie, 320 za jedną osobę. 320 peso.
No liczyliśmy, że będzie trochę taniej, koło 250.
No, 4,5 godziny jazdy.
No i tak niezła cena w porównaniu za samolot. Także najtańszą opcją teraz było tak jak teraz jedziemy.
Ja ciekawe, czy teraz zdążymy, bo ostatni prom mamy o 19 do Dumaguete.
O właśnie.
No zobaczymy.
No jednak nie będziemy tam czekali, tylko pan nas wysłał tutaj do kolejki. Ulala. Co tutaj? O, tutaj mamy stać.
Stoimy w kolejce. Pan nam powiedział, że zajmie to nam jakieś 4 godziny, zanim wsiądziemy do autobusu, bo ta kolejka idzie takim wężykiem. Tutaj, teraz tutaj. Ej, teraz tam będzie zakręcać, dopiero tam jest do wejścia na terminal. Marika gdzieś tam została z walizkami, siedzi w jednym miejscu, a ja chodzę w tym wężyku, w tą i z powrotem. No właśnie, zobaczcie, ile ludzi. Jadzia sobie tutaj siedzi, pilnuje naszych plecaków. Teraz będziesz musiała się ruszyć, bo zaraz do wejścia.
Bardzo dobrze kolejka wyszła. Ile siedzimy? Patrzyłeś?
Nie.
12, 12. Godziny.
Myślisz? Po ponad godzinie czasu jesteśmy już przy bramie szczęścia. Jeszcze trochę i puszczą nas na terminal. <laughs>
Co tu się dzieje? Jeju. Ale chaos.
Ja już mówię, do autobusu wsiadamy.
Ja cię sunę. Tym razem Marcin siedzi w kolejce. Możesz już podać torby tutaj.
Tak?
No.
Szybko poszło.
No w miarę.
W miarę. Podjechał nasz autobus, tylko nie wiem, czy my się zmieścimy, bo jeszcze trochę ludzi przed nami jest. Mam nadzieję, że nie wszyscy do tego samego. 2 godziny już stoimy. Wypuścili nas z tamtej kolejki. Powiedzieli, że możemy wchodzić, ale mi się wydaje, że plecaki musimy oddać, Marika, tam. Konduktor tu jakieś wałki robi, bo chce od nas ponad 300 jeszcze, ponad 20 zł, bo tylko niby jeden stop i... No zobaczymy, tutaj obok siedzą nas też miejscowi, więc zobaczymy, czy od nich też weźmie. Teraz przyszedł, sprawdził bilety, napisał numer siedzenia, zabrał bilety i poszedł. I to wszystkim tak zrobił. I do nikogo nie mówił o żadnych pieniądzach. Więc też tutaj tych podpytaliśmy, czy do nich coś mówił w ich języku, oni mówią, że nie. Zobaczymy. Czyli kłamał, bo my właśnie odjeżdżamy i po żadne pieniądze już teraz nie przyszedł. Pewnie takie hasła rzucają, ktoś w stresie może w takiej kolejce stoi, wyciągnie te 300, da. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda.
Jest godzina 13:26. Ruszamy. Zobaczymy, o której dojedziemy.
No, jest ponad godzina 20 gdzieś. 2 godziny 20 staliśmy w tej kolejce. Idzie kolejny konduktor i jakieś tam bileciki cały czas wystawia. To zaraz się dowiemy, czy będzie chciał jakieś pieniądze. Aha, kierownik. Ma te bilety, które zabrał i wypisuje jakieś inne teraz.
Dostaliśmy już taką karteczkę. Okazuje się, że musimy dopłacić 82 grosze mniej więcej.
Dokładnie. A przy wejściu mówił ponad 20 zł, nie? 300 peso ponad powiedział.
Też dziwna polityka, nie rozumiemy, o co tu chodzi z tymi biletami, ale...
No, chodzi o to, że mamy tylko jeden stop na trasie, tak byśmy zjeżdżali do jakichś wiosek, jakby to dłużej schodziło.
No ale nikt nam o tym nie mówił wcześniej.
No do takiego busa wsiedliśmy, jakbyśmy chcieli do innego pewnie, to byśmy dłużej jechali. Kolega wsiadł i sprzedaje jakieś przekąski. Wcześniej też wsiadł jeszcze jeden, ale wszystko sprzedał w połowie autobusu, nawet nie zdążył do nas dojść. Kupujemy za 100 peso, 7,50, skórę smażoną ze świni. Zaraz będziemy zajadać. Zaraz wam pokażę. O, tak wygląda. Ale kawałki wielkie. Ale będziemy chrupać. No, wielki test skóry. Z boczkiem. Dobre? Smaczne.
Najlepsze, jaką do tej pory jedliśmy.
O, może więcej weźmiemy.
Jaka chrupiąca.
To ja próbuję szybko.
No, spróbuj.
Te skórki schodzą jak świeże bułeczki. Kolega przyszedł tutaj z 4 workami, już prawie pusto. Mamy kolejnego sprzedawcę. Pan teraz wszedł z jakimiś innymi produktami. Zaraz zobaczymy, co on ma w koszyku. Po 3 godzinach w autobusie mamy teraz przerwę 20 minut i zostało nam jeszcze jakieś 2 godziny, żeby dojechać do naszego portu. Tutaj widać, że dobrze karmią, sporo potraw. Zaraz sprawdzimy, co jest, ale najpierw to trzeba toaletę zaliczyć po takim czasie. Widać, że tutaj kolejka niezła. Myślę, że to do damskiego, do męskiego to jakoś szybciej pewnie. 5 peso, czyli lekko ponad 30 groszy trzeba za kibel zapłacić. Kibelek załatwiony. Teraz muszę Marikę gdzieś znaleźć. Się Marika poszła patrzeć, co tutaj jest do jedzenia. A tam stoi Mari. Mamy coś ciekawego?
Nie wiem, co tutaj jest, myślałam, że to lody, ale widzę, że jakieś płynne. Więc to może jak pomyślałam.
Buko. Marika sobie wzięła bakłażana smażonego z jajkiem. W takim omlecie trochę to wygląda.
Mhm.
A ja... Ładnie wyglądają tutaj te kurczaki i ta wieprzowina. Się muszę zastanowić, bo tam kurczak w sosie curry. Ten też wygląda dość dobrze.
Ale numer. Wzięliśmy bakłażana i zobaczcie, co się stało. Staliśmy w kolejce i ktoś go nam skubnął.
Ale no... <laughs> Myślałem, że ty wzięłaś i poszłaś już.
Ale dziadostwo.
Ale to była szybka akcja. Musieliśmy zjeść dosłownie w 2-3 minuty i już jedziemy dalej, bo się trochę nam zeszło na zwiedzaniu tego, co tam jest.
Nawet ja nie zdążyłam zjeść. Wzięłam banana do środka, poszłam do łazienki. Marcin zjadł moją porcję i tyle. No, a bakłażana nie...
Ale ten numer z tym bakłażanem.
O, dobre to. Kierowca tak zasuwa, że nawet kamera nie nadąża nagrywać.
Rozkręcił się chłopina.
Po 5,5 godzinie dojechaliśmy do portu Liloan, który nas zawiezie teraz na wyspę Negros. Chcemy się dostać do Dumaguete jeszcze dzisiaj. Stoimy teraz w kolejce po bilety na prom. I z tego, co sprawdziłem, to będzie przedostatni prom, jak się wyrobimy. Więc tak na styk trochę. Bilet kosztuje 120 i jeszcze trzeba zapłacić terminal fee, czyli za to, że możemy skorzystać z tego terminala 15 peso. No i pani nie ma wydać z tysiaka, powiedziała, żebyśmy przyszli później, ale już zabukowała nam bilety.
Aha, to dobrze.
I jedziemy ostatnim, 17:30.
7.
19:30.
Czyli za godzinę prawie.
Za godzinę prawie. Kolejka nam się zrobiła jeszcze dłuższa, bo przyjechał jeszcze jeden autobus, ale ja już odebrałem nasze bilety i nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie weszli, bo tylko na tą łódź, która jest teraz ostatnia, wejdzie 130 osób.
No ciekawe, bo sporo ludzi w sumie jest.
Sporo, no.
Przyjechały ze 3 autobusy, czy nawet 4?
No właśnie. Idziemy do sklepu, Mariczka. Zaszedłem jeszcze tutaj do lokalnego sklepu. Robią jakieś grilla, ale to bardziej jakieś podroby i flaczki. No i po tak długiej podróży chwila relaksu. Kolejny autobus przyjechał z ludźmi. Na szczęście tutaj te promy odpływają co pół godziny albo i co godzinę. To zależy pewnie od jakich godzin. No właśnie, więc czasami trzeba będzie poczekać, jak przyjedziecie. Polako, Polako, jaka muzyczka leci. Marice nóżka chodzi. Czekamy właśnie. O, by mi spadła butelka. Fu, ciepło się zrobiło. Się czekamy, bo podpłynął prom z tamtej strony, więc ludzie wyjdą i zaraz będą wpuszczać nas. Bye bye. To jest nasz nowy, nowy kolega, ochroniarz. It's okay. Thank you.
What is your name?
Marcin.
Margin.
Yes. What's your name?
Nice to meet you. Janino is
Janino. Okay. Thank you. Nice to meet you. Właśnie, to jest nasz nowy kolega, rozmawialiśmy nim, to jest ochroniarz tego portu, z bronią pracuje i wyobraźcie sobie, że zarabia 30 zł na dzień. Pracuje 12 godzin na dobę.
To nic.
Wyobraźcie sobie, ile tutaj ludzie zarabiają. Jak taki gościu z bronią jako ochroniarz zarabia 30 zł.
Jak to?
Bardzo katolicki kraj, wszędzie można spotkać jakieś obrazy, kościoły, świątynie, takie małe świątynki, wiecie, o co chodzi. <laughs> No właśnie. Czyli kapliczki. O kapliczki mi chodziło, nie o świątynię. No właśnie, już wchodzimy na prom. Sporo ludzi, my jako ostatni.
Ostatni wejdziemy, to pierwsi wysiądziemy.
Oby tak było. Jeszcze musimy hotel sobie jakiś zabukować, bo nie mamy. Jest godzina 19:30. No i my szukamy.
Szukamy, no.
Szukamy najlepszej opcji i najtańszej. Bo u nas sprawa wygląda tak, że na weekendy nie potrzebujemy jakichś z dobrym internetem, ani jakichś takich lepszych warunków, bo Marika nie pracuje, więc możemy sobie pozwolić na trochę mniej luksusu. <laughs>
No właśnie, w weekend to luksus.
Ach, no nie jak nie, Mari, nie zarabiasz, to nie ma luksusów, no jak?
<laughs> Jakieś spa, masaże. No tak.
No i wchodzimy na pokład. Jako ostatni. Jesteśmy już na pokładzie i zaraz będziemy odpływać.
Znowu to samo, widziałaś? Ja to mam pecha. Za trzecim razem na pewno pęknie ta butelka.
Siadaj już.
My już odpływamy, za 20 minut będziemy po drugiej stronie.
Tu pan też chodzi, coś sprzedaje. O, idzie kolejny z jakimiś dobrociami. Co tam pan ma? A, chicharron i ten ryż, w sumie co był w autobusie. A tu pan z wodą i z cukierkami chodzi.
Po 20 minutach dopłynęliśmy już na miejsce. Mamy wybrany hotel, jeszcze go nie zabukowaliśmy. Zobaczymy, jak możemy dojechać do miasta. Jakie mamy możliwości. Mamy jakiś autobus, czy musimy brać te tuk-tuki. Zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Było trochę negocjacji, skuterami chcieli nas zawieźć też tuk-tukami. Za 100 peso od osoby 7,50. A nie jest to jakaś... O, ten autobus właśnie. Ale pełny. Nie jest to jakaś duża kwota, ale my chcemy sprawdzić na mieście, ile będzie, bo też nie chcemy być oszukani. No i mamy, złapaliśmy za 30 peso, to lekko ponad 2 złote i pojedziemy takim autobusem, tylko że już jest pełny, ja to pewnie będę stał tutaj na tym zderzaku. Nasze walizki wylądowały na dachu, ja będę stał na tym zderzaku i pilnował, chociaż pan mi chyba nie pozwoli, bo tu konduktor będzie siedział. No i wiadomo było, że to nie może się skończyć na 30, trzeba jeszcze zapłacić 20 za walizkę.
Która jest na górze w ogóle nie przymocowana do niczego.
<laughs> Od osoby, która jest... Tak. No dobra, no to ja jadę tak o. Jedziemy teraz. No myślę, że jakieś 20 minut. Kolega nas wysadził tym mini autobusem i teraz mamy 9 minut do naszego hotelu. Idziemy na pieszo. Po zdjęciach na Agodzie kojarzę, że to był taki żółty budynek, bo było to widać. Mam nadzieję, że to ten. Jednak nie, to tylko jakiś supermarket, raczej mini market i restauracja do tego. Jesteśmy już na naszym hotelu. Idziemy teraz. Good morning, a good evening, sorry. <laughs> Idziemy teraz do recepcji.
O, jaki duży w prawo.
Zobaczymy, co pani ma nam do zaoferowania. Jesteśmy w naszym nowym, pięknym pokoju. Łóżko. Mały pokój. Mamy klimatyzację, mamy. O, bardzo dobrze, bo tutaj jest tak gorąco. Tutaj mamy taki stolik jadalny. Patrz! A nie, myślałem, że mamy kuchnię. Ale numer, mamy tylko zlew i mikrofalę. Tak wygląda nasza łazienka. Tutaj jest zlew, mamy lusterko. O, dobra, pokażę wam się. Fuh. Zmęczony jestem po tylu godzinach. Tutaj mamy prysznic. Nie tak źle. I jeszcze tutaj mamy takie przybory. Mamy mydło i dwa szampony i do tego ręczniki. My się chwilę ogarniamy, idziemy na miasto, coś zjeść zaraz, ale najpierw chwila relaksu.
Przed chwilą myśleliśmy, że zapomnieliśmy klucza z pokoju, ale się znalazł jednak po poszukiwaniach. No i zobaczcie, jaki tutaj sprzęt mamy. Co trzeba zrobić, żeby wyjść?
A, trzy na dole. A jak ja mam to niby?
A z drugiej strony też tam...
A, ja mam to rękę włożyć i zamknąć tak.
No właśnie. No proszę.
Trzeba to zrobić tak. Tutaj trzeba.
Nie, tu chyba do przodu, zobacz, tu musi wejść w tą dziurę.
No, tak.
Tak, tak, tak. O, jest, dobra.
O.
Dobra.
I teraz kłódka.
Nie, no pięknie.
Jest.
<laughs> Idziemy coś jeść.
<laughs> Mamy dwa klucze, jeden od kłódki, jeden od pokoju.
Aha.
Przyszliśmy do pierwszej knajpy, jaką spotkaliśmy, ona jest z burgerami. Wyobraźcie sobie, że zatrzymał się teraz miejscowy na motorze i powiedział nam, że mamy jeszcze tylko 5 minut, bo o 22 musimy być w domu, bo za 2 dni są wybory. Dzisiaj jest sobota, w poniedziałek są wybory i do 22 można być na zewnątrz.
Do jutra do 5 rano.
Dokładnie.
Także
I pojutrze tak samo, znaczy jutro tak samo też, w niedzielę.
cieszymy się, że coś znaleźliśmy do jedzenia, bo inaczej dzisiaj tak głodnego.
Tak, bo teraz też już, tak, już zamykają wszystko. Zobaczcie, 10 wybiła, policja już jeździ po mieście. Jeden samochód, drugi. Tutaj też coś pewnie. Na 4 samochody. Po drugiej stronie też już policja stoi i wysiadło kilku policjantów. Żeby nie było też afer na mieście, no to nie można kupować alkoholu. Bierzemy siano w bankomacie, maksymalnie można wziąć 10 tysięcy peso. Zobaczymy, czy nam da, bo niektóre nie chcą dawać. A bierzemy teraz z karty z crypto.com. Ten dźwięk to my lubimy. <laughs> I co? Nie ma. Karta.
Karta?
Karta jest.
A pieniądze?
A siano tutaj do wyboru. O, proszę. Stare banknoty dają. Są już nowe. Nie wiem, od kiedy są, ale rzadko można je spotkać. Przynajmniej my rzadko je spotykamy.
Mhm.
Zamówiliśmy sobie burgery. Ja wziąłem sobie tego steak burgera. Marika wzięła sobie burger cheese i co dobre, że tutaj zamawiacie jednego, a drugiego dostajecie gratis. O, to moje, tłuściutkie. A to znowu Mariki mielonka. <laughs> Normalnie turystyczna.
Lepiej nie patrzeć.
Pani teraz nalała, jak widzicie, szklankę oleju. Teraz będzie do tego bekon. Ile masz? 2 plasterki bekonu. 2 burgery to 2 plastry. Ten bekon lepiej wygląda niż te burgery.
No.
Pani teraz przekroi i podsmaży nasze bułki. Pani położyła plaster sera i zobaczcie, majonezu też nie żałuje.
To dobrze. Uuu.
Uuu, grubo.
Nie, to już sporo. Nie, to chyba ta sałatka coleslaw.
To sałatka coleslaw?
Nie, to czekaj, ty miałeś. Ja miałam na tych burgerach.
A, tu jest cebula.
Wow.
Cebuli to lubimy.
To twoje.
Burgery już gotowe, lądują w takim ładnym pudełku, lepiej niż w McDonaldzie. Pani już zapakowała nasze burgery, płacimy i wracamy do pokoju. Marika pierwsza próba i coś niezadowolona. Słabo?
Ale sól. Jak wszystko słodkie do tej pory było, to teraz sama sól.
Nie wiem, co to jest takiego, może mięso.
To nie mięso. <laughs> I co, dupa?
No.
To spróbujemy moje.
Tak prezentują się burgery Marcina.
Teraz ja zobaczę swoją bombę kaloryczną majonezu. Jeszcze od Mariki skubnąłem bekon, bo Marika nie chciała. Test. Wiecie, jak się je burgery? Tutaj trzeba trzymać od dołu, żeby nie wyciekał sos i żeby kotlet nie wyskakiwał. Od razu czuć, że jest 100% wołowiny. Aha. Bardzo dobry. W porównaniu do twojego to ja bym poszedł oddać.
Naprawdę? To daj spróbować.
Poczekaj jeszcze jedno. O, zajebiście. Mari próbuje mojego burgera. No i jak?
No.
Nie no, w ogóle jakby nie ma porównania.
No nie ma, w ogóle całkiem dwa różne burgery.
Ten z restauracji dobrej, a ten z King Burgera.
No. Nie, nawet nie porównuj. King Burger ma dobre burgery, a to ja nie mam. Czegoś takiego to jeszcze nigdy nie jadłam. A nie chciałam tego, bo co? Bo nie chciałam. Myślałam, że stek to będzie taki nijaki, a jednak mięso ze steka to o wiele lepsze.
No widzisz. No. To jutro będziesz już wiedziała.
Smacznego.
Dziękuję.